Dlaczego pasożyty jest tak cholernie ciężko wykryć i dlaczego lekarze zdają się ich ciągle nie widzieć? Robimy badania krwi, robimy morfologię, robimy USG, robimy gastroskopię, robimy badania kału i teoretycznie wszystko powinno być w normie, a jednak nie jest, bo dalej czujemy się, jak się czujemy. I tak właśnie wyglądają infekcje pasożytnicze na szczęście w XXI wieku, bo w końcu po wielu latach lekarze, często holistyczni, zaczęli mówić o tym, jak wiele jest niespecyficznych objawów połączonych z pasożytami. W literaturze medycznej mówi się o stwierdzonych około 300 takich symptomach. Niemniej w połączeniu z tymi niespecyficznymi daje nam to sumę nawet około 1000 objawów. I to nie są takie klasyczne infekcje pasożytnicze, jakie my kojarzymy z podręczników na temat biologii z lat 80. Dlatego, że pasożyty ewoluowały razem z nami. Działają w sposób dużo bardziej ukryty i mniej oczywisty. Pasożyty to są wyjątkowo inteligentne i sprytne stworzenia. Potrafią kryć się na najrozmaitsze sposoby. Jednym z takich sposobów jest biofilm, czyli taka śluzowa powłoka, która chroni pasożyty przed naszym układem odpornościowym. Takiej, nazwijmy to, biologicznej folii ochronnej. One potrafią się zagnieździć i sobie żyć w naszych jelitach, potrafią sobie znaleźć miejsce w drogach żółciowych, w wątrobie, potrafią sobie znaleźć miejsce nawet w zatokach, potrafią sobie wytorować nawet drogę w naszej tkance nerwowej. I te, powiedzmy, że mikrokolonie, w których znajdują się najczęściej też właśnie nie tylko co dorosłe osobniki, ale też larwy i jaja, jest stwierdzone kilkanaście różnych stadiów rozwoju w zależności od tego, jakiego typu jest to organizm pasożytniczy. W przypadku grzybów może trochę mniej, powiedzmy. Pasożyty potrafią też wydzielać substancje, które dosłownie paraliżują nasz własny układ nerwowy. Robią to m.in. przez zahamowanie produkcji naszych własnych eozynofili i naszych limfocytów. Potrafią też zmieniać swoje białka powierzchniowe, przez co nasz organizm za każdym razem, jak już zacznie tego intruza atakować, to co się okazuje, białko się zmienia na powierzchni i pasożyt jest nie do wykrycia. Znowu następuje kilka tygodni czy miesięcy, zanim organizm będzie w stanie ponownie rozpoznać intruza i go przeatakować, a prawdopodobnie wtedy on już będzie w stanie zmienić swoje białko powierzchniowe. No i to jest taka zabawa w kotka i myszkę. Druga sprawa, która jest super kluczowa, to są badania kału. Standardowe testy naszego kału potrafią wykryć pasożyty jak najbardziej, ale tylko i wyłącznie wtedy, gdy akurat ich jajeczka zostały wydalone. Cykl składania jaj pasożytów potrafi trwać nie tyle co dni, ale nawet często i tygodnie, więc jeśli akurat wstrzelimy się między cyklami, no to wynik wyjdzie nam fałszywie ujemny. Niestety część pasożytów wcale nie przebywa też w jelitach. Gdyby tak było, to temat byłby dużo prostszy, bo moglibyśmy potencjalnie zrobić 3 miesiące zielonek, do tego kilka lewatyw i pewnie byłoby po temacie. Ale niestety duża część z nich, tak na przykład przywry czy lamblie, siedzą w naszej wątrobie, w naszych płucach, w naszych zatokach, w naszych tkankach nerwowych, czy nawet potrafią